Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego października na live.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. Dzisiaj będziemy robić kosę sobie z tanich skrzynek na CaseHugu. E, bitewnie na cztery osoby. Nie będzie to po prostu ani dwa na dwa, ani trzy osobowe. Będzie to e, bitwa czteroosobowa, standardowa, z tanich skrzynek. E, czyli bierzemy, słuchajcie sobie wszystkie najtańsze skrzynki dostępne na CaseHugu. Dobra, może coś takiego będzie ok, czy będziemy lecieć jeszcze dalej? Może polećmy jeszcze dalej, aż do samej skrzyni Nitra. Mamy dwadzieścia skrzynek. dwadzieścia skrzynek zrobionych na cztery osoby. Daje nam to osiemdziesiąt skinów do, znaczy do zdobycia w bitwie. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, najlepszym kodem oczywiście na stronie jest kod Wowka, który daje wam dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start. No i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów przy wpłacie z moim kodem. Dobra, ja sobie to wypełniam. Eee, następna bitwa nie będzie już startowała od tych samych skrzynek prawdopodobnie. Eee, będziemy to robić sobie, wiadomo, będziemy się trzymać tanich skrzynek, czyli powiedzmy takich do dziesięciu złotych. Więc e, następną bitwę będziemy zaczynać od tej górnej granicy, aż do dolnej, e, takiej, żeby było maksymalnie dwadzieścia skrzynek w całej bitwie. Oj, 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 buła na taką skrzynkę jak Milspec, taki pięć siedem, to nie jest naprawdę prosta sprawa, żeby trafić coś takiego. Bo zobaczymy, co tu będzie dalej. Eee, I rytualu... No nic ciekawego tak naprawdę. Eee, tutaj może naklejkowa będzie jakaś ciekawsza, no jak na, jak na wszystkich to tak, ale jak na całą skrzynkę to nie. Eee, tutaj też nie za bardzo ogólnie, no czekajcie, najmocniejsze jest za cztery złote nitro, tak? No znaczy no za cztery złote ogólnie. Nie, w tej bitwie najmocniejsze są skrzynie za cztery złote, do których nie za chwilę dojdziemy. No i one mogą być tutaj tak naprawdę kluczowe w tym, e, kto zostanie zwycięzcą tej oto bitwy. Nadrobiliśmy troszeczkę. Mm, no ale teraz głównie najważniejsze skrzynki to właśnie te skrzynki za cztery złote. No i niestety buła trafia dokładnie to samo co ja, więc nie, tutaj różnica niestety, ale się nie zmienia. E, czekamy na kolejne. Może akurat coś tam ciekawszego poleci. Mm, czekajcie, dwadzieścia sześć, dwadzieścia ja mam. Mm, plus tutaj, czekajcie, ten ma dwadzieścia pięć, czyli no on jest, ja jestem tak jakby no trzeci. O! Jestem trzeci, ale ten, znaczy byłem trzeci, teraz jestem pierwszy, więc bardzo szybko się to zmieniło. No i niestety P dziewięćdziesiąt odbiera moje prowadzenie, ale jeśli tutaj trafimy jakąś ciekawszą, lepszą naklejkę, nie, tutaj jest tak wyrównanie. No i pięknie. To mi się podoba, moi drodzy, to mi się podoba.
Właśnie lecimy sobie po Famasa, który daje nam prawdopodobnie zwycięstwo, zgadza się, więc pierwsza bitwa poszła naprawdę super. Zrobiliśmy solidny krok w stronę właśnie kosy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Dobra, czekajcie, to dziesięć czterdzieści powiedzmy, że też się liczy. No i okej, zaznaczamy sobie te skrzynki od górnej granicy, tak jak mówiłem wtedy. No i co, też zahaczymy o skrzynię Nitra, okej, i praktycznie na niej zakończymy. Na naklejkowej i, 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 i cztery osoby znowu. No tak jak mówiłem, będziemy opierać się na tych czteroosobowych bitwach. To jest nasz taki e, główny zamiar dzisiejszego odcinka, że te bitwy czteroosobowe mają być i mm, tanie skrzynki. Chociaż tak powiem wam, że zastanawiam się, mm, czy jeśli dojdziemy do wyższego budżetu, e, czy nie przesunąć granicy tych tanich skrzynek do piętnastu złotych, szesnastu, e, żeby te bitwy były nie aż tak wielkie. I zaczynamy fajnie, zaczynamy fajnie. Hmm. Tutaj oni minimalnie na pewno trochę nadrobią, ale to tylko trochę, no nie? No i znowu, be- o i nawet u mnie, zobaczcie, że znowu u mnie, tylko o, o to jest pytanie, co trafimy, no nie? No bo jednak tych rzadkich przedmiotów jest dużo przeróżnych, no właśnie, Baty jednym skinem nie obejmuje prowadzenie, ale nie na długo, moi drodzy, nie na długo, bo tutaj akurat musi być już pewne prowadzenie z mojej strony, zdobywamy takiego S S G, Turbo Pika, więc daje nam to prowadzenie, teraz widzimy u Nitra napra... O nie, to jest skrzynia pięcioprocentowa. To jest, moi drodzy, skrzynia pięcioprocentowa. Więc to oznacza tylko jedno. Prowadzenie Nitra. No i ta bitwa jest dużo, dużo, dużo mocniejsza od bitwy poprzedniej. Jak widzicie, niestety z każdą skrzynką ich moc słabnie. Więc jak mamy jeszcze dogonić Nitra, to właśnie teraz. No i zwyciężając taką bitwę, no to kurde, czekajcie, jakby to wyglądało. To powiedzmy sto, sto, dwieście, czterysta, mamy sto, pięćset, plus pozostałe skiny. Po Nightmare, Nightmare, pod rękawice by podejdziemy jak najbardziej, pod rękawice, pod kosę może być ciężko, no ale ta bitwa ma naprawdę potencjał podejść pod same rękawice, więc dużo, dużo lepiej niż właśnie bitwa poprzednia. Trochę podgoniłem tym Nightmarem, no ale jednak musiałbym jeszcze coś trafić z takiego z lepszych skinów. A skrzynia, tak jak mówiłem, słabną, ale mamy Royala. Czekajcie, co tu będzie? To jest skrzynia z uspem. Dobra, czyli jakiś usp. Dawaj monsterka, dawaj monsterka. Nie jest to monsterek, niestety. No ale kolejny bardzo duży krok, tak naprawdę zrobiony w stronę Nitra. Nie może być już spokojny, nie może być już spokojny, bo te różnice naprawdę nie są takie wielkie, więc mamy jeszcze jednego Royala. Zacz...
Cortex w ładnym stanie będzie
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na C S G O Skinsie i liczbę od jednego do pięciu.
to Cortex, Minimal Wear i prowadzę, moi drodzy. Wydawało się, że Nitra już się nie uda dogonić, ze względu, że w skrzyni pięcioprocentowej zdobył najmocniejszego skina, ale słuchajcie, udało się do go dogonić, chociaż nadal prowadzi, a to są bardzo minimalne sprawy tak naprawdę, więc teraz można to zwyciężyć jedną naklejką. Mamy to, mamy to, widzowie, mamy to. Ja pierdzielę, udało się. Udało się. No, ja serio nie wierzyłem. Ja serio nie wierzyłem, że to może się udać, ale faktycznie, moi drodzy, to się udało. Czekajcie, to jest skrzynia z kosą, tak czy nie? To jest chyba skrzynia z kosą w tym momencie. Czyżby z tanich skrzynek udało się nam zrobić, moi drodzy, kosę? Bardzo możliwe. Bardzo, bardzo możliwe. osiemset czterdzieści, zgadza się. Nie, czyli wystarczą nam tak naprawdę daily case'y i te trochę diamentów, które zdobyliśmy dzisiaj. Czekajcie, free case'y. Przechodzimy sobie do free case'ów daily dzisiaj. Więc pierwszy daily case i już wystarcza, żebyśmy sobie otworzyli skrzynię z kosą, ale na tym nie, też nie zakończyli, no nie? Bo coś tam nam jeszcze trochę zostanie. Nie wiem, z iloma diamentami zaczynaliśmy, ale nie zużyjemy na pewno całych. Utworzymy sobie jednego mediuma. Myślę, że to jak będzie jak najbardziej wystarczające. Dobra, iron skrzynia, potem jest wood i potem jest steam. Nie, więc otwieramy tę skrzynię. Wiecie, zawsze, zawsze dodatkowy budżet, no nie? Więc tak, mamy to, idziemy do eventu, ostatnie chwile tak naprawdę. Nie, tak jak mówiłem, je, no dwa mediumy, dwa mediumy. Chociaż nie, no jeden pewnie, jeden pewnie, bo mi się coś kojarzy, że coś takiego właśnie było. Nie, więc tak, otwieramy skrzynię z kosą, moi drodzy, pierwsza dzisiejsza kosa. Jeszcze minimalna szansa też na kolejną będzie. Ej, a jakbyśmy to zrobili? Po... Nie, dobra, nie, mam pewno ko... Nie, dobra, mam pewno kosę, więc yy, robimy, słuchajcie, znaczy otwieramy skrzynię z kosą, więc nie trzymajmy kciuki, żeby była jak najlepsza, więc... Nawaja Knife Safari Mesh. Taka dzisiaj koska nam poleciała. Mamy jeszcze pięćdziesiąt siedem złotych na jeszcze jedną czteroosobową battle. No kurczę, mówiłem, że zahaczymy rękawice, a jednak udało się zahaczyć tak naprawdę o kosę. Więc z pięćdziesięciu paru złotych zrobimy mm, kilka skrzynek w sumie. Mm, zrobimy, będzie takie coś, czy nie? Będzie jak najbardziej. E, Plus nawet minimalnie sobie dorzucimy tego nitra. Jak najbardziej się zgadza. No i znowu cztery osoby. No utrzymujemy te cztery osoby w dzisiejszym odcinku. Więc takie jeszcze dodatkowe skrzynie po zdobyciu kosy, po sukcesie mamy jeszcze szansę zwyciężyć tą bitwę i tak naprawdę kontynuować ten odcinek, żeby zawalczyć o coś kolejnego. No i niestety tym razem nie u mnie. A Gigabuła to jest skrzynia, która te royale jednak ma naprawdę bardzo, bardzo mocne, ale wypadł Czy wy to widzieliście? Skin monetowy w tej samej skrzyni był mocniejszy od skina royalowego, więc takie rzeczy też się zdarzają. No i tak, finalnie po prostu przegraliśmy tą bitwę, więc dziękuję, słuchajcie, wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.